Witam bardzo. To pierwszy odcinek z Brawla i teraz wam powiem taką pewną rzecz. Zobaczcie, kogo wydropiłem. I wiecie, jak byłem szczęśliwy, a patrzcie, ile mam puszek. Bo niedawno właściwie zacząłem grać kilka dni temu i to ja patrzę. Klikam sobie tą oto skrzyneczkę, tą niebieską tutaj, tą małą skrzyneczkę, o tutaj, coś koło Jessie. I klikam nagle Sandy. I się tak cieszyłem, że to szok. I teraz dla Sandy proszę stawić łapkę w górę. I suba, naprawdę. Się to z tego tak cieszę, że to szok. Wiecie? A więc tylko to wam chciałem powiedzieć. Jeszcze też zagrałem kilka rundek, możemy sobie też wiadomo, jedną fight na solo. Jest w ogóle dzisiaj doszedł ten nowy tryb z basketballem. Właśnie.
I guess I have to do stuff.
Takim wiecie, no fajne, wiecie.
Whatever.
Wiecie, no. Chyba tych cubów też zdobywa. Znaczy ja mam jeszcze nie wymaksowaną, miałem, gdybym nie miał wymaksowaną, to będzie bardzo dobra. Albo on. Nie, to jest on, bo nie ma rzęs, bo ogólnie ja wam mogę się zaprezentować.
Nap time.
Ja tak miałem dużo postaci, ja mogę wam pokazać.
Whatever.
No właśnie. No to nie wiem, co sobie. No chodź tu pytanie. No tak, ucieka.
Relax.
No, to
Whoa, chill. Nap time.
dobra, robiłem coś. Dobrze?
For the win.
Na przykład ja mogę pokazać. Jak mówiłem, że Sandy to dziewczyna. Na przykład, patrzcie, Shelly ma takie rzęsy na oczach i to znaczy, że ona jest dziewczyna. Na przykład tylko jedyna osoba, która tego nie ma, to Nita. A na przykład, kurde, nie mam żadnej innej dziewczyny chyba. Ale na przykład ja mogę pokazać. Jessie też ma takie rzęsy, widzicie?
Build and brawl!
M też ma rzęsy. Rosa też ma rzęsy.
Time to blossom! This ain't my first rodeo.
Piper też ma
Come to mama! I got plenty.
rzęsy.
From
Mr. Bat says hi.
Jak nawet patrzeć po postaciach, Mortis nie, Nani też nie, Nita też nie ma, tylko ma takie jak Nita, a to wiadomo, i teraz nikt nie wiedział, czy Max to jest dziewczyna, czy chłopak. I teraz jest to dziewczyna, bo ma rzęsy. A na przykład chłopcy, kruk, czy ma gdzieś? Nie ma. Tom też nie ma. Tara to też dziewczyna, ale Kiełek to jedyna osoba, której nie wiadomo, to raczej też chłopak. Na przykład Sandy to jest chłopak, bo nie ma brwi. A więc to wszystko z tego materiału. Cześć i nała! Nała. Kurde.